Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami.
Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno wsławioć godna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za Nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy. Uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Przybądź Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierni nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary.
Przygotowujemy się do zesłania Ducha Świętego poprzez nowennę. Dzisiaj mamy szósty dzień nowenny. Postępujcie według Ducha, a nie spełnicie pożądania ciała. Owocem Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Mając życie od Ducha, do Ducha się też stosujmy. Módlmy się. Panie, pomnóż w nas wiarę w Ciebie i zawsze nas oświecaj światłem Ducha Świętego, abyśmy postępowali według Ducha i cieszyli się Jego owocami. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Boże, Ty otworzyłeś nam bramy życia wiecznego, wywyższając Chrystusa i zsyłając nam Ducha Świętego. Spraw, aby tak wielkie dary umocniły nasze oddanie się Tobie i pomnożyły naszą wiarę przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Kontynuujemy nasze rozważania poświęcone przygotowaniu do beatyfikacji kardynała Stefana Wyszyńskiego. Dzisiaj mamy środę, dwudziestego siódmego maja. Temat dzisiejszego rozważania: od każdego człowieka zależy, jak będzie wyglądało życie w ojczyźnie. Maj zbliża się do końca. Dzisiaj, jak w poprzednich dniach maja, przyszliśmy tutaj, aby słowami litanii loretańskiej prosić Maryję o wstawiennictwo za nami. To ją nazywamy Królową Pokoju i Królową Polski. Wielokrotnie już podczas tegorocznych nabożeństw mieliśmy okazję zobaczyć, jak ważne dla kardynała Stefana Wyszyńskiego były sprawy ojczyzny, jak bardzo zabiegał o pokój społeczny, z jaką miłością troszczył się o ludzi pracy. Tak było zaraz po drugiej wojnie światowej, gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w książce Duch pracy ludzkiej starał się pokazać prawdziwe oblicze pracy każdego człowieka, ludzkie, moralne, religijne, kulturalne, społeczne i gospodarcze. Tak było w kolejnych dziesięcioleciach, a także w ostatnich, jakże gorących miesiącach jego życia, po sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, gdy rodziła się Solidarność, a ludzie pracy upomnieli się o swoje prawa.
W narodzie naszym budzi się poczucie odpowiedzialności, z którym wiążą się obowiązki, a z tych kolei płyną prawa. To jest właśnie kamień węgielny normalnego i spokojnego budowania, mówił ksiądz prymas dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, jeszcze przed podpisaniem historycznych porozumień. A kilka dni później, już po zakończeniu strajku, na spotkaniu z duszpasterzami stolicy zwracał uwagę, że ostatnie wydarzenia w Polsce mają znaczenie nie tylko gospodarcze i polityczne, ale głęboko moralne. Robotnicy w stoczniach, walcząc o swoje prawa, modlili się, gromadzili się na mszach świętych, przystępowali do komunii. Dali dowód, że odnowy narodu bez odnowy sumień i poczucia odpowiedzialności moralnej nie da się przeprowadzić. W podobnym duchu kardynał Wyszyński zwracał się też do pielgrzymów na Jasnej Górze dziewiątego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Nic nie pomogą najrozmaitsze zmiany ustrojowe, jeżeli się sumienia w narodzie nie obudzą, jeżeli każdy człowiek nie zrozumie, że w nim właściwie buduje się wszystko. W każdym człowieku buduje się ustrój moralny, społeczny i gospodarczy i od każdego człowieka zależy, jak ostatecznie będzie wyglądało życie w ojczyźnie naszej. Bóg wyciągnął nas z niejednej niewoli, abyśmy byli synami wolności. Idzie tylko o to, abyśmy tej wolności używali nie do grzeszenia, ale do czynienia dobrze, do zachowania ładu w życiu naszym osobistym, rodzinnym, domowym i zawodowym. Tak głęboko widział prymas Wyszyński sens zmian dokonujących się w Polsce od sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Jego głęboka wiara i ufność, z którą oddawał wszystkie sprawy Ojczyzny Matce Bożej, sprawiały, że w wydarzeniach historycznych, których był świadkiem, potrafił dostrzec wyraźną opiekę Królowej Polski.
Pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w przemówieniu wygłoszonym podczas jednego ze spotkań opłatkowych zauważył: sytuacja w Polsce tak przedziwnie się układa, że w momencie tak doniosłym i znaczącym dla narodu, jak chwila obecna, jest w stolicy obraz nawiedzenia Matki Bożej Jasnogórskiej. Był już przed laty, gdy rozpoczynało się nawiedzenie. Ale postanowiliśmy, że na zakończenie wędrówki po całej Polsce przybędzie na nowo do stolicy. Nikt nie przewidywał, że będzie to taki właśnie rok, pełen trudności i nadziei. Tak się złożyło, że w tym czasie przypadły doniosłe sprawy, które dzieją się na naszych oczach. To już nie są ludzkie plany, to jest synchronizacja prowadzona na Najwyższej Radzie Bożej. Bóg tak chciał, aby rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, tak trudny dla Polski i dla stolicy, łączył się z nawiedzeniem obrazu Matki Bożej. Prosimy Maryję, Matkę Bożą, by i dzisiaj wypraszała Bożą opiekę całej naszej Ojczyźnie. Z dawna Polski Tyś Królową Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały, Maryjo. Amen.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwaj. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.